Zwykle w Ewangelii widzimy, jak ludzie przychodzą do Jezusa. Jutro zobaczymy, jak do Jezusa przybiega pewien człowiek i pada przed nim na kolana. Pyta go: nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Widzimy, że ma on ogromne pragnienie życia wiecznego. Wywiązuje się pomiędzy nimi dialog i Jezus ostatecznie mówi: jednego ci brakuje, idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim. Potem przyjdź i chodź za mną. I reakcja tego człowieka: odszedł smutny, bo miał wiele posiadłości. Czy pragniesz życia wiecznego? A jeśli tak, to jak bardzo? I co jesteś w stanie poświęcić, by zrealizowało się to pragnienie?
You are going to do more for me than most people ever dream.
Będziesz robił dla mnie rzeczy, o jakich większość ludzi tylko marzy.
So many people need healing in order to believe in me.
Wielu potrzebuje uzdrowienia, aby we mnie uwierzyć.
Or they need healing because their hearts are sore.
Lub potrzebują uzdrowienia, ponieważ ich serca są chore.
That doesn't apply to you.
Z tobą jest inaczej.
And many are healed or not healed because the Father in heaven has a plan for them which may be a mystery.
Ludzie bywają uzdrowieni lub nie, ponieważ Ojciec ma dla nich plan, który może być tajemnicą.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć kochani, wszystkiego dobrego, z Bogiem!